O czym należy pamiętać, kiedy Bitcoin rozpoczyna kolejny ruch wzrostowy według analizy onchain? O czym należy pamiętać, inwestując w altcoiny? Oraz co nam mówi najnowszy raport z Bank of America na temat całego rynku kryptowalut? Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. Jeżeli dopiero rozpoczynasz swoją przygodę z rynkiem kryptowalut, łap od razu serię poradników, serię szkoleń, tak po prostu, abyś mógł wystartować przede wszystkim z głową. W dzisiejszym materiale oczywiście przyjrzymy się wykresom, nie tylko wykresowi Bitcoina, ponieważ Bitcoin wybija pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów, ale także przyjrzymy się altcoinom i ich cyklom i na co ewentualnie tutaj warto zwrócić uwagę, ponieważ jak mogliście zauważyć, kiedy cena Bitcoina gwałtownie rośnie, stety lub niestety altcoiny zaczynają krwawić, zwłaszcza do B T C, więc dzisiaj kilka wskazówek dla Ciebie. Dodatkowo mam dla Ciebie raport specjalny z Bank of America, mamy dane onchain, także koniecznie, koniecznie dzisiaj zostań do końca. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli te tematy Ciebie interesują, chciałbyś być na bieżąco z wszystkimi informacjami właśnie z tego rynku, kliknij teraz subskrypcję, zostaw także dzwoneczek, tak aby YouTube mógł Cię poinformować o najnowszych wideo. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne, wszystko zobaczysz w tych materiałach, są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Zanim przejdziemy do wykresów, szybki look na CoinGecko. Mamy bitcoina w okolicach pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. sześć przecinek siedem procent wzrostu w dwadzieścia cztery godziny dla największej kryptowaluty na świecie. Więc patrząc z perspektywy makro, mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę, że pomimo tego, że widzimy kapitalizacje rynkowe tak duże, ponieważ w przypadku bitcoina jest to znowu przebicie jednego biliona dolarów, wciąż ten rynek jest bardzo zmienny. Co chociażby próbując porównywać z aktywami z rynków tradycyjnych, chociażby z akcjami, weź pod uwagę, że aktywa o podobnej kapitalizacji rynkowej tak się nie wahają. Co to oznacza? Ano to, że wciąż jesteśmy na tym rynku bardzo, bardzo wcześnie. Ethereum wybija trzy tysiące sześćset dolarów. Jeżeli spojrzymy na ostatnie dwadzieścia cztery godziny, mamy co prawda kilka dwucyfrowych wzrostów, to jednak chciałbym Ciebie dzisiaj uczulić, jeżeli zmienisz sobie tutaj na Bitcoina, zauważ, że nie ma tutaj zbyt wielu kryptowalut, które radzą sobie lepiej niż sam Bitcoin i ogólnie do Bitcoina większość altów dzisiaj krwawi, więc dzisiaj chciałbym postawić na te rzeczy, na które my dzisiaj powinniśmy zwrócić uwagę, jeżeli dzisiaj myślisz o potencjalnych inwestycjach w altcoiny, i dodatkowo dorzucam trzy pozycje, w które także ja dzisiaj wchodzę. Przechodzimy do wykresu Bitcoina na interwale tygodniowym. Póki co wszystko wygląda naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. Zauważcie, nie tylko wybronienie tutaj E M A dwadzieścia jeden, czyli średniej kroczącej dwudziestki jeden, Także mamy wybronienie tego wsparcia, mamy także wybronienie tutaj tego trendu wzrostowego z poziomów czterdzieści dwa czterdzieści trzy tysiące dolarów. Póki co wybijamy także poziom pięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów i na tę chwilę konsolidujemy w okolicach pięćdziesiąt cztery i pół, pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów i widzimy, że niektóre altcoiny nabierają nieco oddechu. Na interwale jednodniowym, zauważcie, dobijamy do tego tutaj oporu, który wcześniej był dla nas także wsparciem, więc póki co Bitcoin ten poziom respektuje. Od tego poziomu mam otwartego małego shorta. Jeżeli chodzi o moje pozycje, tutaj Was informowałem, że mieliśmy dość ciekawą formację, dokładnie formacja, która się nazywa Broadening Wedge, która w większej ilości przypadków wybija się właśnie ku górze i mieliśmy kilka potwierdzeń, że faktycznie prawdopodobieństwo wzrostów jest tutaj dość spore. Natomiast ja pozycji na longa z tego miejsca nie zakładałem, miałem pozycję na Ethereum, którą zamknąłem na plusie, to jednak na tę chwilę oczekuję, że ponownie wrócimy w okolice pięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów, aby ten poziom przetestować i wtedy dopiero zobaczymy, czy te wybicie faktycznie zostanie potwierdzone. Póki co wciąż wszystko wygląda dobrze, zwłaszcza jeżeli dorzucimy do tego kilka danych onchain, które także składają nam się, jak to się mówi kolokwialnie, do kupy. Ale jak to możecie usłyszeć często na moim kanale, nieważne co myślisz, ważne co robisz, więc praktyczne podejście, jeżeli chodzi o mnie, ja bitcoina już do swojego portfela nie dokładam. Rozmawialiśmy o potencjalnych dokładaniach do portfela, tutaj kiedy byliśmy w okolicach dwudziestu dziewięciu do trzydziestu tysięcy dolarów. Na tę chwilę raczej dla siebie spekuluję na małych kwotach, jeżeli chodzi o dźwignię. To bitcoina jednak bardzo bacznie obserwuję, jednak z perspektywy altcoinów, ponieważ cały czas chcę zajmować pozycję na altcoinach, nie tylko po to, aby dorzucać do mojego długoterminowego portfela, ale także krótkoterminowo, żeby podwyższać ilość bitcoina w moim portfelu. Jak wiesz lub być może nie wiesz, kiedy cena bitcoina zaczyna bardzo gwałtownie rosnąć, altcoiny do niego tracą. I znów kłania nam się tutaj przepływ, czyli cash flow na rynku kryptowalut i w jaki sposób tutaj pieniądze cyrkulują. Najpierw oczywiście fiaty idą do bitcoina, następnie na duże market capy, następnie w średnie market capy i małe market capy. I te mikrocykle cały czas mają miejsce na rynku krypto, więc obserwując bitcoina szukam dla siebie bardzo silnych momentów oporów, silnych momentów wsparć i także momentów konsolidacji, ponieważ jeżeli mówimy o wzrostach na altcoinach, potrzebujemy stabilnego bitcoina, a wzrastający bitcoin wbrew pozorom nie jest to stabilny bitcoin i ludzie wciąż redukują swoje ryzyko na altcoinach i wracają właśnie do B T C. Na tą chwilę idealnym scenariuszem dla altcoinów byłoby, żeby bitcoin pokonsolidował tutaj w okolicach pięćdziesiąt pięć czterdzieści osiem tysięcy dolarów i wtedy najprawdopodobniej będziemy mieli wzrosty na altcoinach. To jednak biorąc pod uwagę chociażby teorię fal Elliotta, gdzie po zakończeniu fali numer jeden mamy falę korekcyjną A B C, następnie rozpoczyna się fala numer trzy, ponieważ ta fala jest falą drugą, falą korekcyjną i fala numer trzy zazwyczaj jest falą największą. Dlatego też, jeżeli chodzi o inwestowanie w altcoiny, naprawdę bardzo, ale to bardzo roztropnie. Dlaczego jednak ja pokusiłem się na zajęcie kilku pozycji na altcoinach? Jest kilka tutaj powodów. Na początek zacznijmy od wykresu dominacji altcoinów. Zauważcie, że po wybiciu z tego trendu wzrostowego mamy zjazd w okolicy pięćdziesiąt pięć do pięćdziesięciu sześciu procent dominacji altcoinów. O tych poziomach informowałem Was w poprzednim materiale, gdzie mówiłem Wam, że będę szukał okazji na pojedynczych wybranych altcoinach. I tutaj zauważcie, że faktycznie poprzednie opory zostały tutaj w tym momencie zrespektowane, czyli ponownie poziom pięćdziesiąt pięć do pięćdziesięciu sześciu procent i mamy bardzo wyraźne na ten moment odbicie. Więc widząc taką sytuację na wykresie dominacji altcoinów, zaczynam przeglądać altcoiny w parze do B T C, wyszukując przede wszystkim dywergencji dla siebie. Wczoraj na moim Twitterze poinformowałem Was, że jedną z takich kryptowalut jest zdecydowanie Ethereum. Zauważcie, że przede wszystkim mamy tutaj korektę do także poprzednich tutaj poziomów oporów, raz, dwa, następnie było to poziom wsparcia i w tym momencie ponownie mamy tutaj reakcję ceny Ethera w parze do B T C. Kolejną rzeczą jest ta linia trendu długoterminowego, trendu wzrostowego, która wielokrotnie była wcześniej oporem. Zauważcie tutaj poziomy cenowe zero przecinek zero trzy siedem B T C, następnie zero przecinek zero cztery pięć B T C. Następnie tutaj od poziomu zero przecinek zero pięć pięć mamy wielokrotne testowanie tej linii trendu wzrostowego jako wsparcie. Na tą chwilę ponownie spotyka nam się w jednym miejscu kilka wskaźników, a to, przynajmniej dla mnie, z mojej perspektywy, zwiększa prawdopodobieństwo na odwrócenie się kierunku trendu, przynajmniej krótkoterminowo. Dlatego poziom zero przecinek zero sześć pięć dla mnie w przypadku pary Ether do B T C jest to poziom wejścia. Wciąż jednak oczywiście pamiętam o stop lossach i na każdej pozycji, o której teraz Wam powiem, jest stop loss w okolicach dziesięć procent od punktu wejścia. Kolejnym altcoinem, na którym zajmuję pozycję, jest Compound do B T C. Dlaczego? Na początek zauważcie, także mamy wyraźny trend spadkowy. Natomiast jeżeli spojrzymy na M A C D, mamy tutaj trend wzrostowy, czyli mamy dywergencję. Jak wiesz lub może, może nie wiesz, dla mnie dywergencje po prostu są bardzo fajnym wskaźnikiem i dość często mi się po prostu to sprawdza w moim osobistym tradingu. Rynek kryptowalut, tak jak samo jak inne rynki, dąży cały czas do równowagi z większością wskaźników i tym samym wskaźnik M A C D także dąży do równowagi razem z ceną. Tutaj tej równowagi nie ma, mamy anomalię, dlatego prawdopodobieństwo jest tutaj nieco, nieco większe. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że ostatnio Compound ma małe problemy. Skąd te problemy? Ano stąd, że po ostatnim upgrade'zie wkradł się mały bug, można powiedzieć mały bug, który spowodował, że kilkadziesiąt milionów dolarów w Compoundzie zostało przez przypadek rozdane użytkownikom. W takich momentach rodzi się strach i dlatego Compound jako jeden z niewielu projektów DeFi z tych większych market capów miał nieco głębszą korektę. Dla mnie jednak liczą się oczywiście fundamenty i kiedy wejdziemy sobie na fundamenty, wejdziemy sobie na DeFi Pulse, zauważymy, że Compound zaufania wśród inwestorów tak naprawdę nie traci. Jeżeli chodzi stricte o użyteczność, wciąż w Compoundzie mamy ulokowane ponad dziesięć miliardów dolarów i chociażby wzrost w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin wciąż jest to ponad dwa i pół procent. Dla mnie pokazuje to, że fundamenty w przypadku Compounda mają się dobrze, a ten bug jest to najprawdopodobniej tymczasowy kłopot, który może tak naprawdę stać się okazją, ponieważ oczywiście cały czas błędy w kodach, błędy ludzkie, jest to część ryzyk, jakie podnosimy na rynku kryptowalut, to jednak jeżeli jakaś kryptowaluta fundamentalnie wciąż rozwija się dobrze, mogą to być dobre momenty okazyjne zakupowe. I oczywiście taka informacja spowodowała, że poprzedni poziom wsparcia, ten, który możecie zauważyć tutaj, tutaj i tutaj, czyli na poziomie zero przecinek zero zero sześć pięć został przebity. Ja dla siebie w tym momencie szukam kolejnego poziomu potencjalnego wsparcia. Tutaj widzimy bardzo wyraźnie te knoty tutaj na poziomie zero przecinek zero zero pięć pięć i w tym momencie Compound na ten poziom reaguje. Więc znowu mam tutaj kilka wskaźników, które dla mnie się zgrywają. Jeżeli chodzi o risk to reward, w tym momencie wygląda one po prostu korzystnie. Więc mamy Compounda, mamy Ethera, ale także dla mnie osobiście pasuje bardzo VeChain w parze do B T C i poziom w okolicach dwustu do dwustu dziesięciu satoshi. Zauważcie, że mamy tutaj bardzo wyraźną linię trendu wzrostowego, która wielokrotnie została już zrespektowana i tym razem także widzimy bardzo gwałtowną reakcję na dojście ponownie do tego poziomu. Wcześniej był to także bardzo silny opór, więc jak najbardziej w przypadku VeChaina możemy brać tą linię trendu wzrostowego za bardzo wiarygodny wskaźnik. Następnie, jeżeli zejdziemy na nieco mniejsze interwały, to także zauważymy dwie dywergencje. Pierwsza była to ta tutaj, zauważcie, ruch spadkowy, następnie na M A C D mamy ruch wzrostowy. I co się dzieje? Oczywiście odwrócenie trendu. Następnie Bitcoin się wzmacnia i większość altcoinów do Bitcoina zaczyna tracić. To jednak tutaj mamy delikatny trend wzrostowy, zauważcie. Następnie tutaj na M A C D mamy trend spadkowy. Nazywa się to ukrytą dywergencją. I ponownie dla mnie osobiście jest to potwierdzenie, że tutaj prawdopodobieństwo odwrócenia się w kierunku ceny rośnie. Na tą chwilę dwieście czternaście satoshi, jest już delikatny profit. To oczywiście patrzymy, co robi Bitcoin, ponieważ jeżeli Bitcoin znowu zaliczy kolejne poziomy lub chociażby zechce przetestować poprzedni szczyt, prawdopodobnie jeszcze tutaj możemy zaliczyć kolejne zjazdy i retesty właśnie tego poziomu. Mam nadzieję, że te wszystkie informacje mają dla Was sens. Przede wszystkim są to informacje edukacyjne i jeżeli chodzi o inwestycje, pamiętajcie, nie są to porady inwestycyjne. Wszystko, wszystko bierzcie na chłodno i sami analizujcie rynek dla siebie. Zanim przejdziemy do raportu z Bank of America, szybkie dwa słowa na temat YieldApp, czyli partnera naszego kanału. Ostatnio informowałem Was, że YieldApp czeka bardzo dużo pozytywnych zmian jeszcze w październiku, czego ja osobiście jeszcze wtedy nie wiedziałem.
To chociażby to, że YieldAPP wchodzi dzisiaj na Bittrex. Jeżeli chodzi o czas polski, trading rozpocznie się o godzinie osiemnastej, więc ponownie mamy kolejną bardzo dużą giełdę kryptowalut, na której pojawia się token Y L D. Kolejną jednak rzeczą bardzo ciekawą jest to, że dzisiaj rusza ponownie bardzo oblegany fundusz na Bitcoinie. YieldAPP wciąż jest miejscem, które oferuje największe A P I, jeżeli chodzi o trzymanie swojego B T C właśnie na tego typu aplikacjach. Jeżeli chodzi o warunki, wszystkie depozyty, które zostaną uiszczone do piętnastego października, zaczną zarabiać od piętnastego października, więc mam nadzieję, że to jest tutaj jasne. O czym musicie pamiętać w przypadku funduszu na Bitcoinie? Mamy tutaj dwanaście procent A P I, pięćdziesiąt pięćdziesiąt yield i B T C, jeżeli chodzi o dzienne nagrody. Następnie są to bitcoiny, które są ulokowane, zamrożone na dziewięćdziesiąt dni, więc to także musicie mieć na uwadze. Jest to jednak fundusz ograniczony. To, co ja osobiście lubię w YieldAPP, jest fakt, że zanim wprowadzą nowy fundusz, sprawdzają wielokrotnie, czy faktycznie są w stanie, biorąc od klientów różne kryptowaluty, są w stanie na tych kryptowalutach zarabiać. Jeżeli po serii testów faktycznie okazuje się, że mogą, zaczynają oferować nowe fundusze. A przed nami, wiesz lub być może nie wiesz, kolejne fundusze na zupełnie nowych kryptowalutach i oczywiście nowe łańcuchy, zaczynając od Binance Smart Chain w nowej aplikacji mobilnej, która także ma już niedługo ujrzeć światło dzienne. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej na temat projektu YieldAPP, tutaj znajdziesz pełną analizę tego projektu, natomiast jeżeli chciałbyś przetestować aplikację YieldAPP dla siebie, poniżej w opisie znajdziesz odpowiedni link. Przechodzimy do bardzo ciekawego raportu z Bank of America. Jest to sto czterdziestojednostronicowy raport zawierający informacje na temat adopcji, rozpowszechniania się i zainteresowania rynkiem kryptowalut, nie tylko wśród inwestorów indywidualnych, ale tutaj przede wszystkim wśród inwestorów instytucjonalnych. I tutaj takie highlighty to zostało wzięte pod lupę. Na początek Total Blockchain Related Headcounts, czyli liczba zatrudnionych osób związanych z blockchainem w różnych korporacjach versus ilość ogłoszeń o pracę także z tych właśnie firm. I tutaj jeżeli uważasz, że wciąż nie wiadomo, co się wydarzy z rynkiem kryptowalut, masz tutaj małe wskazówki. Walt Disney, Citigroup, Facebook, Alphabet, Microsoft, Oracle są to wszystko firmy, które zatrudniają i wystawiają coraz większych ogłoszeń o pracę właśnie dla deweloperów z branży blockchain. Dlaczego? Mam nadzieję, że oglądając ten kanał już to wiesz, ponieważ my jako ludzie zawsze wybieraliśmy rozwiązania prostsze, łatwiejsze, tańsze i które sprawiają, że nasze życie staje się coraz bardziej komfortowe. A do tego oczywiście dąży cały rynek krypto. Kolejną rzeczą jest zestawienie Bitcoina z największymi firmami, z największymi aktywami, które mamy dostępne na rynku. Oczywiście mamy tutaj rynek złota, jedenaście i pół biliona dolarów, mamy Bitcoina zero przecinek dziewięć biliona dolarów, teraz już jest ponad jeden bilion dolarów i mamy jeszcze przed Bitcoinem kolejne, kolejne firmy. Tak, pamiętaj, Bitcoin nie rywalizuje z rynkiem akcji, Bitcoin, można powiedzieć, rywalizuje przede wszystkim ze złotem, chociaż osobiście uważam, Że tutaj raczej złoto z Bitcoinem mają prawo iść w parze i jedno drugiego tutaj absolutnie nie wyklucza. Chociaż w perspektywie kolejnych pięćdziesięciu do stu lat myślę, że kolejne pokolenia będą coraz bardziej skore co do tego, aby inwestować w aktywa cyfrowe raczej niż w aktywa tradycyjne, do których jest po prostu dostęp trudniejszy. Natomiast jeżeli chodzi o performance danych aktywów, Bitcoin stoi tylko i wyłącznie przed Googlem. Tutaj stricte w tym zestawieniu krótkoterminowo, ponieważ jak wiemy, Bitcoin od czasu powstania ma się całkiem, całkiem dobrze i te oprocentowanie, może nie oprocentowanie, te zwroty z inwestycji są tutaj dużo, dużo większe. To jednak co możemy zauważyć, to o czym wspomniałem na początku tego materiału, zauważ, że Bitcoin wciąż potrafi wahać się dziesięć procent, już nawet nie w ciągu jednego dnia, ale w ciągu jednej godziny. To oznacza, że wciąż jesteśmy bardzo, bardzo wcześnie i te wszystkie aktywa, które tutaj mamy na rynku wymienione, są dużo, dużo mniej zmienne i te price discovery moim zdaniem tutaj poniekąd zostało osiągnięte. Bitcoin tak naprawdę wciąż jest dopiero na wczesnej drodze adopcji i wciąż jest na drodze do poznania swojej ceny, od której to cena już niestety nie będzie się wahać. Mówię niestety, ponieważ ja osobiście uważam, że tak długo jak na kryptowalutach mamy dużą zmienność, tak długo będą na tym rynku okazje. Kolejne bardzo ciekawe zestawienie jest podsłuchanie, może nie podsłuchanie, ale oczywiście rejestry rozmów różnych instytucji i wyszukiwano w tych rejestrach słów kluczowych typu altcoin, bitcoin, kryptowaluty, typu DeFi, typu N F T i zauważcie, co się dzieje. Jeżeli mówimy o przedsiębiorstwach, jeżeli mówimy o instytucjach, które prowadzą rozmowy między sobą, zauważcie, jak wygląda zainteresowanie instytucji i poruszanie tematu kryptowalut. Bardzo wyraźnie widzimy, że zainteresowanie instytucji absolutnie nie ma zamiaru się zatrzymywać. A kolejne dane tylko i wyłącznie to potwierdzają. Wśród inwestorów indywidualnych, jeżeli chodzi o same U S, zauważcie, że czternaście procent osób dorosłych już posiada jakiekolwiek aktywa cyfrowe. To jednak ciekawostką jest, że wciąż w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym są osoby, i jest to aż trzynaście procent, które mówią, że wciąż mają w planach zakup cyfrowych aktywów, czyli zakup kryptowalut. Natomiast jeżeli chodzi o zainteresowanie tak zwanej ulicy Bitcoinem, wciąż jest one jeszcze względnie niskie, a jak wiecie lub nie wiecie, jeżeli mówimy o potencjalnej kontynuacji hossy, gdzie prawdopodobieństwo po wybiciu ostatniego szczytu pięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów po prostu zaczęło się bardzo mocno zwiększać. Jeżeli mielibyśmy faktycznie zobaczyć pęknięcie bańki, potrzebujemy więcej tak zwanych detalicznych inwestorów, czyli więcej tak zwanej ulicy, tak jak widzieliśmy to w roku dwa tysiące siedemnastym i tak jak widzieliśmy podczas pierwszego szczytu w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Póki co te zainteresowanie jest na dość niskim poziomie, natomiast takie wzrosty na rynku kryptowalut sprawiają, że Social media zaczynają coraz bardziej huczeć, sprawiają, że coraz więcej ludzi zaczyna się interesować danym tematem i niestety, jak to bywa, wchodzą ludzie niestety wtedy, kiedy nie trzeba. Inwestujemy wtedy, kiedy rynek się boi, wtedy, kiedy rynek nie jest zainteresowany danymi aktywami, natomiast kiedy robi się gorąco, wtedy jest moment, żeby zacząć myśleć o realizacji zysków i o tym także dzisiaj porozmawiamy, ponieważ jest kilka danych, które wskazują, że nieroztropnym byłoby nie myśleć o właśnie zyskach. Jakby tego było mało z tego raportu, mamy piąty największy bank w Stanach Zjednoczonych, który także, dołączając do innych banków we współpracy z N Y D I G, wprowadza custody kryptowalut, czyli wprowadza zajmowanie się kryptowalutami swoim klientom. Wcześniej było to nie do pomyślenia. Rok dwa tysiące siedemnasty popukałbyś się w głowę, jeżeli ktoś by powiedział, że bank będzie tobie oferował, że będzie trzymać twoje kryptowaluty. Mało tego, będziesz mógł tam stakeować swoje kryptowaluty, będziesz mógł także zarabiać na DeFi. Moim zdaniem to jeszcze wkrótce. Jednak póki co same zarządzanie kryptowalutami w imieniu inwestorów jest gigantycznym krokiem w stronę adopcji. Twoim zdaniem informacja pozytywna czy negatywna? Przechodzimy do ultra ważnych danych onchain, które zostawiają nam wskazówki, na co powinniśmy teraz zwrócić uwagę i na co powinniśmy być uczuleni. Jak wspomniałem przed chwilą, moim zdaniem wszyscy, którzy dzisiaj są na rynku kryptowalut i mają już poinwestowane, powinni mieć już swoją strategię wyjścia zaplanowaną z góry. Strategia wyjścia, czyli strategia realizacji zysków. Zauważ, że na tę chwilę po osiągnięciu ceny pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów przez bitcoina dochodzimy do poziomu dziewięćdziesięciu prawie pięciu procent inwestorów w proficie. Co twoim zdaniem dzieje się w umysłach inwestorów, kiedy praktycznie cały rynek zaczyna być na proficie? Mówiłem już o tym wcześniej. Kiedy dochodzimy do takiego pułapu, zaczyna się dość ciekawa, z drugiej strony nieciekawa gra. Kto pierwszy się wysprzeda? Kto pierwszy zacznie realizować zyski? I teraz pytanie, czy ty faktycznie chcesz brać udział w wyścigu szczurów, czy być może masz już zaplanowane kolejne progi wyjścia? Zauważ, że wcześniej dochodziliśmy do nieco jeszcze wyższych poziomów i dopiero wtedy następowały nieco większe korekty. Na ten moment jeszcze nie doszliśmy do poziomu dziewięćdziesięciu pięciu procent. Uważam, że jest spora szansa na to, że jednak powtórzymy ten wzór, ponieważ jak mogliśmy zauważyć z przeszłości, co pokazuje wiele wykresów, psychologia inwestorów praktycznie się tutaj nie zmienia. To jednak mówimy o tym zawczasu, tak po prostu, abyś mógł się tutaj przygotować. Być może dochodząc do poziomu pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, już teraz jest czas, abyś część zysków swoich zrealizował, bo dlaczego nie? U mnie na obecną chwilę około trzydzieści procent portfela są to stablecoiny, które właśnie pochodzą z realizacji zysków z tego tutaj wcześniejszego okresu. Kolejną część portfolio, także to jest w okolicach trzydziestu procent, jest to moje portfolio long term i nie mam zamiaru ruszać tego portfela przez kolejne pięć do dziesięciu lat. Natomiast wciąż czterdzieści procent mojego portfela jest to portfolio, które chcę rozgrywać podczas tej obecnej hossy. Kolejną rzeczą, na którą musimy zwrócić uwagę, jest to, że znowu wchodzimy w Extreme Greed i tutaj znowu się powtórzę. Nie wchodzimy w rynek kryptowalut, kiedy rynek jest na maksa rozentuzjazmowany. Nie oznacza to, że nie możemy zobaczyć wzrostów na rynku kryptowalut. Kiedy jesteśmy na tak dużych poziomach, oznacza to, że ryzyko inwestowania w tych poziomach jest po prostu bardzo, bardzo duże. Natomiast risk to reward jest najbardziej korzystny, kiedy rynek się jednak boi. I ten wykres przytaczam tutaj za każdym razem, kiedy mamy korekty. I mam nadzieję, że te proste, wręcz banalne rzeczy bierzesz po prostu dla siebie do serducha. Na tę chwilę nie dochodzimy jeszcze do tych skrajnych poziomów, w których byliśmy wcześniej. Czy tam dojdziemy, nie wiemy. Moim zdaniem prawdopodobnie tak. Dlaczego? Ponieważ wciąż na wielu wskaźnikach jesteśmy dość nisko. Kolejnym wykresem, na który musimy zwrócić uwagę, jest ilość bitcoina na giełdach i to, w jaki sposób się to zmienia. Od Glassnode mamy narzędzie, które bierze pod uwagę trzydziestkę średnią kroczącą, jeżeli chodzi o wpływy i wypływy bitcoina na i z giełd. Dlaczego trzydzieści dni jest tak istotne? Ano dlatego, że redukuje on krótkoterminowy szum, który na rynku mamy. Jednak zauważcie, co się dzieje w danym momencie. Co prawda cały czas widzimy, że jest okres akumulacji. Pomimo tego, że ceny rosną, wciąż spora część rynku jest gotowa akumulować. To jednak weź pod uwagę, że pomalutku zaczynamy tutaj trend wzrostowy, co oznacza, że okres dystrybucji bitcoinów jest wciąż przed nami. Dlatego między innymi uważam, że wciąż jest szansa, że dojdziemy nieco wyżej, jeżeli chodzi o ilość osób na proficie i wciąż uważam, że jest spora szansa na nowe A T H. To najważniejszą rzeczą jest, żebyś miał świadomość, że te okresy nie trwają wieczność. Następnym bardzo ciekawym wykresem, który pokazuje nam stricte psychologię inwestorów, jest tak zwany N U P L. N U P L, czyli zestawienie ze sobą niezrealizowanych zysków do niezrealizowanych strat. Kiedy dochodzimy do skrajnych poziomów, kiedy niezrealizowanych zysków jest zdecydowanie więcej niż niezrealizowanych strat, widzieliśmy już w przeszłości wielokrotnie, rynek, cały rynek holistycznie reaguje cały czas tak samo. I kiedy przebijamy tutaj poziom zero przecinek siedem pięć, robi się naprawdę bardzo, ale to bardzo chciwie. Na tę chwilę, jeżeli chodzi o samego B T C, nie doszliśmy do poziomów skrajnej, ekstremalnej chciwości, to jednak mieliśmy korekty podchodząc pod poziomy zero przecinek siedem pięć. Jeżeli spojrzymy na Ethera, zauważcie, że tutaj mieliśmy sygnał nadzwyczajnego rozentuzjazmowania. To jednak póki co odbiliśmy się tutaj od bardzo ważnego, kluczowego poziomu wsparcia zero przecinek pięć i na tę chwilę mamy wyraźny trend wzrostowy. To jednak historia lubi się powtarzać, bardzo często też się rymuje. Zauważcie, rok dwa tysiące trzynasty, rok dwa tysiące czternasty, mamy dojście do tych poziomów, rok dwa tysiące siedemnasty, mamy dojście do tych ekstremalnych poziomów. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym także mieliśmy dojście do tych poziomów, co nam tylko potwierdza fakt, że cykle na Bitcoinie mają miejsce, ponieważ inwestorzy zachowują się absolutnie tak samo. Dwa kolejne wykresy są także bardzo istotne. Pierwszy to jest Net Realized Profit Loss, czyli tutaj możemy sprawdzić, jak dużo w danym dniu zostało zrealizowanych zysków na Bitcoinie lub ewentualnie strat. Tutaj chociażby wczoraj zauważcie, że mamy dane, które pokazują nam, że ludzie zrealizowali zyski na Bitcoinie ogólnie w kwocie dwa przecinek osiem miliarda dolarów. Jest to kwota dość duża. Na co jednak tutaj powinniśmy zwrócić uwagę? Za chwilę porozmawiamy jeszcze o wykresie S O P R. S O P R jednak pokazuje nam, Ilość bitcoinów, która jest sprzedawana w danym momencie na rynku, na proficie lub na stracie. Tutaj widzimy konkretne kwoty. Czego tutaj dla siebie będziemy szukać na tym wykresie, są dwie rzeczy. Pierwsza są to bardzo duże wystrzały realizacji dużych zysków. Dlaczego? Ponieważ to będzie oznaczało, że duzi gracze zaczynają się cashować. I to nie oznacza, że to się wydarzy w jednym momencie. Zauważcie tutaj, kiedy mieliśmy znaczące realizacje zysku, nie oznaczało to końca trendu wzrostowego, oznaczało to jedynie korekty. I tak było kilkukrotnie. Na tą chwilę, pomimo tego, że jesteśmy dość wysoko z ceną bitcoina, wciąż ludzie nie są gotowi, aby realizować zyski, zwłaszcza ci, którzy trzymają swojego bitcoina długoterminowo. Nieco więcej, ponownie wysyłam Ciebie do ostatniego odcinka, ponieważ tam dokładnie przeanalizowaliśmy zachowanie inwestorów długoterminowych. Kolejną rzeczą, której będziemy się tutaj doszukiwać, jest reakcja ceny w momencie, kiedy mamy tak duży wystrzał. Zauważcie, w tym momencie nie rozpoczyna się żadna większa korekta. Takie rzeczy miały miejsce już w przeszłości, chociażby tutaj, to jednak zazwyczaj, kiedy mamy tak dużą realizację zysków, rozpoczyna się mniejsza lub większa korekta. Co nam mówi, że popyt na bitcoina zdecydowanie jest. Natomiast czego nie chcemy widzieć na tym rynku, jest to, kiedy dana korekta zacznie następować, ludzie zaczną kapitulować, czyli zaczniemy realizować więcej strat niż zysków, co będzie oznaczało, że ludzie wciąż są w fazie euforii. Jeżeli spojrzymy na S O P R, jesteśmy po pierwsze powyżej poziomu jeden, czyli wciąż większość rynku, jeżeli się wyprzedaje, to wyprzedaje się z zyskiem, to jednak nie są to jeszcze gigantyczne ilości bitcoinów, takie chociażby jak miały miejsce tutaj podczas chińskiej bańki, takie chociażby jak miały miejsce tutaj podczas ostatniego szczytu wcześniej w tym roku. Na tą chwilę mamy oczywiście wzrosty, to jednak duża ilość bitcoinów nie jest tutaj jeszcze kaszowana. Podsumowując, zbierając informacje z poprzedniego odcinka i z tego, mam nadzieję, że naprawdę masz dzisiaj bardzo szeroką perspektywę, jeżeli chodzi o obecną kondycję samego bitcoina. Wygląda na to, że najprawdopodobniej wchodzimy w kolejną fazę cyklu wzrostowego i kontynuacja hossy będzie następować. Jednak chciałbym Cię po prostu uczulić na to, że jeżeli będziemy mieli duże, gwałtowne wzrosty ceny na bitcoinie, oznaczać to będzie, że altcoiny będą cierpieć, to jest raz, to jednak najprawdopodobniej sprawi, że na altcoinach pojawi się sporo ciekawych okazji, więc na to warto zwrócić uwagę. A druga sprawa, na co warto zwrócić uwagę, że jeżeli dochodzimy do momentów, kiedy większość rynku jest na proficie, zaczynamy brać udział w grze, kto pierwszy, ten lepszy. Ja oczywiście będę Was informował na bieżąco o tym, jak ta sytuacja zmienia się na rynku, to jednak to Ty sam musisz już dzisiaj mieć swój osobisty plan. Nowy na kanale? Tutaj znajdziesz serię poradników i szkoleń, które pomogą Tobie na tym rynku wystartować. Natomiast najnowsze wideo znajdziesz teraz tutaj. Dzięki za Twoją uwagę, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!